Ile zrobisz najwięcej pompek? Amo alpapa. A ty yy, ile najdłużej przejdziesz po oceanie metrów? Nie dotyczy mnie takie coś. Ile zrobisz pompek? Nie, nie chcę robić pompek, nie muszę robić pompek. Robię pompek tyle, żeby nie zrobić ich więcej niż dziewięć. O to chodzi w moich treningach. Mogę wziąć ci kurde sztangielki dwudziestokilogramowe, tam dwudziestopięcio i zrobić nie więcej niż dziewięć powtórzeń. A mogę wziąć trzykilogramowe i zrobić nie więcej niż dziewięć powtórzeń. Zrobić tak dziewiąte powtórzenie, żeby nie być w stanie zrobić dziesiątego. Jak będzie, jak, jak będziesz kozakiem, co nie wiem, e, będzie potrafił zrobić jakoś dużo, nie wiem jaka jest duża dla ciebie liczba pompek, sto pompek czy coś, nie? Jeżeli ten kozak będzie tak potrafił zrobić dziesięć pompek, że nie będzie w stanie zrobić dziesięciu, to wtedy ten kozak będzie kozakiem. Będziesz napierdolić pompek. Wiesz, aerobik to dla dziewczyn jest, wiesz. Może chcesz robić aerobik, no to rób aerobik. Może mieć zgrabne pośladki. Czemu jesz masło? Bo wychodzę z głodówki leczniczej na tłuszczach. O, taki fajny, bo to jest słonkawe te masło. Taki fajny ma posmak, nie? Siema, byłam na ostatnim live. Wiki Zepetto, dzięki ci, że byłaś, dzięki ci, że jesteś. Masło jest dobre, smakuje według mnie. I kozak. Amo alpapa. Nie wiedziałem, widzisz? Nie wiedziałem. A to jest prawda, co tu napisałeś.
X D, X D, X D, ile masz lat? Jestem pełnoletni, mistrzu. A co, nie wyglądam? A co, nie wyglądam? Wiem, że wyglądam. Jedziemy, kurde, z kolejną seryjką, już dokładnie sześcioma powtórzeniami. Dzięki za różyczkę, mamy pierwsze dwa grosze, kochani. Dzięki, Dandris, czego słuchasz? To jest czas.